Co mi tam zadali, wysłali do bytu? Jeden na hak, drugi na hak, trzeci na hak. I czwarty na hak, który ja końcuję moim jednym przeciwko tam, przeciw hakom. A nie! Ma jeden, żeby zaczęli wszyscy razem. Ach, ta ich współpraca zawodowa będzie czymś pięknym. Zobaczymy, jak sobie poradzą na <laughs> mojego kochanego Myersa ze specjalnym buildem pod lusterko. Czyli jak zniszczyć cały ten gameplay postaci jednym addonem. Nie będę ładował sobie zła, tylko spokojnie sobie ich popowieszam. Po co mam się ładować? Niech myślą, że jestem głupi. Niech myślą, że nie umiem grać. Niech myślą, że mają łatwo.
Cześć, siemanko, witam ponownie.
What a perfect night.
Witam w kolejnym filmiku i co? Ja zapraszam was do subskrypcji i oglądania. Dzięki wielkie.
O kurde. No to
I może ten build okazać się jedną wielką klapą i którą
Chyba random wziął.
No, aku.
daje się wyrobić moimi przekonaniami co do czytania.
Okej, czyli nie, nie wziął Pinheada jednak.
wszyscy razem są.
Nie, nie ma ich.
Wszyscy razem zginiemy tu.
Dobra.
Dokładnie.
I sobie idę.
A nikt nie wziął, żebyśmy zaczynali razem.
Ja wziąłem.
Pierwszego gena na pewno zrobię pierwsi, bo akurat ma tego swojego śmiesznego perka.
Ja wziąłem ten przywiązania.
Nie ma ich tu.
To znaczy, że Wesley wziął, żeby przybliżenie było.
Dobra. Któregoś gena na pewno kończę.
Idziemy na środku robić ten gen?
Możemy.
Żeby go szybko mieć z głowy.
Kurde, nie mogę ich znaleźć. To jest problem. Powinienem być w stanie ich widzieć.
Ja Boroła wziąłem i ten self-care.
Tak, akulart, brawo.
Jest, dobra.
To co zrobimy go.
Pierwsza osoba spaliła.
No to idę.
Dawaj trzeci ktoś, szybko go.
Jedzie tutaj.
To?
Drink my blood.
Lubimy mindfucka.
Only then will you be free of your servitude to me. Once you are free, you will be ready to become true family.
Dzięki Janusz, zaraz się napiję.
Myers.
Hej! Dzień dobry.
O nie.
O kur...
Sorry, ale latarnia nie działa.
No to od razu haczyk.
Nowa seria.
Twoje zdrowie, Janusz. Jak tam ten tutorial?
Jest, jest.
Czy grę
I don't
Jest tam, czy nie?
odpaliłeś?
see you!
Nie, poszedł sam.
Drink my blood.
O Boże, to
Nie no, gdzieś mi
Pierwsze...
Only then will you
się kop.
Pega.
On się na nas gapi gdzieś.
be free of your servitude to me.
No nie, no, bo idzie do Akularta.
Once you are free, you will be ready to become true family.
Jeszcze raz się włączyło, czy mi się wydaje?
Ła, tutaj jest u mnie.
Nie ma tak łatwo.
Idę zdjąć Akularta.
Ja.
Ja mam y, zegarek. Zegarek mam. Zegarek mam. No,
Cyk.
Dobrze.
aku.
Drugi.
Zegarek miałem.
Ruina.
To co, tutaj mi nie walnie czatary? Nie na mojej walcie.
Nie nie zdążyłem. Trzeba znaleźć ruinę.
Wszyscy wzięli latarki, nikt ich nie używa.
Nie, on po prostu się obrócił, bo wiedział.
What a perfect night.
O!
Aku miałeś zegarek.
Dobra, zdejmuję.
To jest tam...
Mogłeś przypiąć hita.
Mogłem.
Koło niego stałem, ale on wiedział.
Ładuje się na mnie frajer.
Już mam dwa haki.
I cześć zielony, witaj, what a perfect night.
Gena jakiegoś chciał zrobić.
Nie no, zmienię za na co dwie minuty, że można tego używać, ale...
Ja mówiłam, że on będzie mnie chciał ubić.
Oni są tam.
Macu, Macu cię.
Idzie za mną psiun jeden.
Macu, macu.
Ej, on, on gdzieś tu jest, czy nie?
Nie.
Tak, kot mi się co chwilę świeci.
Cześć!
Bo nie wiem.
A jest, faktycznie.
No niestety.
Dobra, Olive, spróbujemy tego gena.
Coś mi się wydaje, jakby nas stalkował.
O. I czemu nie? Ej, nie da się oślepiać go.
Co?
To jest jakaś perka na to?
Y, ogólnie to prawdopodobnie on widzi, jak się leczymy.
Chyba wziął na to...
Oj.
Ale zepsuł tego gena.
Tu mnie masz. Bo jestem wolniejszy od was.
Spoko, e, w ogóle ma ruinę, widzę.
Ja tu biegnie, tutaj.
Tak.
No.
I
Ja
Jest jakaś
tanatofobię.
właśnie zostałem.
perka, że nie da się go oślepiać, czy nie?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie płacę problem.
Mogę wziąć.
On tam jest. Właśnie.
Jutro masz hajs na kamikadze, a nie na łysego.
Ale czekaj, jeszcze mi się da.
Czemu na kamikadze, nie na łysego?
Może to tak wolno.
On ma duży terror.
A.
Hmm?
No tam jest, dobra.
Ja bym nie to powiem.
Tędy, tam. Tutaj.
Świetny zrobiłem.
Dobra. Easy peasy lemon squeezy.
Chociaż jeden.
No, zrobili pierwszy gen.
Zobaczymy, czy easy peasy będzie.
No, mam kogoś tutaj.
O! No to bye bye ruinko.
No.
Masz ją?
Znalazłem. Tak.
Ciężko mi się tutaj
Czyścisz? Dobra, okej.
Mam nadzieję, że to ruinka, gorzej jak to Hunter Ground.
zasłona dopiero.
Bo, bo, bo to jest albo Undying.
Czyli masa już ma dwie.
Tam jest. Coś.
Nie, ruina.
Ja pier...
A nie,
Ruina znikła.
Już wiemy, jakie dwie perki.
ruinem padła. Ajajaj.
No, ma tanatofobię na pewno.
Ja, a.
No, że tak powiem, ciężko.
Ruinę.
I coś może, że nie da się go oślepić.
Ale nie stalkował. Ja w ogóle nie, nie czułem bicia serca.
Teraz tylko nie, nie pozabijać.
On ma tego perka, że, że nie czuć.
Ale on w ogóle nie, nie stał.
Cyk.
Ale nie, to po prostu Myers ma. Czego nie słychać.
Gdzie on się powiesił?
Ma tego perka, że nie, nie słychać.
A tam.
Tak, będziesz mógł być.
Dobra, czy my robimy jakieś generatory czy coś?
Wesrej Tunneler.
Bo
Nie, nie robię.
Ja będę szła jak coś po...
Ale zapomniałem tego sklepać.
Oliksa.
Ja kończę gena.
Zasługuję to. On gdzieś tu chyba koło niego, do niego szli.
patrzę tu w okolicy, czy jakichś totemów jeszcze niespodzianek nie ma.
Masz zegarek?
Mam.
Bo jeszcze, jeszcze wcale bym się nie spodziewał, jakby Wesray nagle Noeda miał też przy okazji.
Poszli. Kurde, za daleko jest.
I też.
<laughs> Surprise!
Może mieć coś tam oślepianie trzeci, trzeci perk.
Tak. Dobra, na razie nie jest źle.
Tak.
Na razie nie jest źle, bo ty nie, to nie z tym czołówki robisz.
Ej, cieszę się, że ogarnąłem.
Poszedł do was.
No, tu mają straszną przewagę.
Dobrze.
Przywołuję go.
Do gena zrobionego?
I summon!
Poszedł.
I summon Demon Wesray.
Widzę go. Idzie do mnie. Idzie do mnie. Idzie do mnie. O shit.
O, jest!
Jaki jestem debilem. Jakim debilem jestem totemem.
Chodźcie, chodźcie, paleta to jest.
Ja pierdzie, a ja go dostałem. Dobra, skoczę tego gena.
Ja się wolno leczę.
No co ja mam?
Rzuciłem na niego paletkę.
Dobra, to zawsze będzie problem.
Dobra, przyjmuj, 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 przyjmuj.
Ale przecież ja jestem obity.
Dobra, jeden jest.
No tak, ale ja mam trzecie ten, powieszenie już.
Ja nic nie poradzę, że X mi się
No nie da się go oślepić. Nie, no mam dźwięk, ale...
Nie no.
Dobra, nie zrobię już tego gena.
Wesrej Tunneler.
Srejtomer.
Cyk.
Co wy tam robicie?
Nie no, ja próbowałem się schować.
Janusz rób... Boże, Akulart rób tego gena.
Oj, oj, tak szybko padł?
Nie.
Janusz!
Sadgę.
Rób!
Ja już chciałam Janusza przyzywać.
<laughs> Nie liczyłem tego, niestety. Bym go nie powiesił, jakby, skoro to miało tak wyglądać.
Janusz, rób gena!
Ajajaj, trochę ich przeceniłem.
Nie idę ściągnąć.
Daj gen jest koło mnie.
Jak mi zza pleców.
Jest Borrow Time, czy nie?
Wyskoczył?
Jest.
Poszedł do ciebie. W twoją stronę.
No jak zawsze.
Cześć. Wiem, że to zrobisz. Wiem, że to zrobisz. O Boże, co ja zrobiłem?
Akulart, gdzie robisz gena, czy nie robisz gena?
Nigdzie nie robię aktualnie, bo jednego ruszyłem, ale jest tak zbity minusami, że...
Ona wie o lusterku. Że ja jej nie mogę wyprzedzić. Szak.
No on zbijał jakiegoś gena, widziałem.
Dobra.
O, cześć, Enemisu.
Trudno wygrać tę osobę.
Weźcie go ode mnie.
Gonicie jeszcze? Tak.
Mam gena przy Exicie.
Trafiłem.
Eee, ta, Little Sloppy Butcher ma jeszcze.
Sorry, ale to był dość bliski dystans dla mnie.
I mamy cztery perki.
Spokojnie.
Gonicie Akulart?
Ta.
Cześć.
Kurde.
Czyli on podszedł pod to, że jest spowolniony, mamy wszystko.
Wiesz, że mnie nie zgubisz. No, poeta, super.
Bo tu masz gibkość. No tak.
Super. Powiem, że akurat tu jest.
Poszedł do ciebie.
Leżysz?
Cześć, akulart.
X D.
On tak w sumie mogę oglądać przez ten.
Sorry. Ale widziałem twoją aurę.
Będzie lepiej.
On sobie w ogóle nie nabija tej.
Niestety nie masz za...
Nie nabija sobie w ogóle.
łatwo ze mną.
Do obsesji.
I cyk wisi.
Nie mam zdjąć, czy nie?
Okay.
No możesz.
Damn.
Um,
Dobra, tam jest ona.
On idzie do mnie.
Zniszczę tą paletę.
chodź za mną, bo gena mamy.
Nieszczęście innych jest szczęściem innych. O.
Chodź za mną.
Mhm.
Idę. Tu na palecie.
Ale, ale tam
Tu wyszedł.
Jeśli trzeba się leczyć.
jest ten. To jest gen praktycznie zrobiony.
Nikt się tego nie spodziewał.
Tak, może się uleczymy.
To, to, to jest nie tak.
No. Anna mi się rozłączyła.
To jest priorytet. A na misu?
No. Rozłączyła się.
Zielo... W zielonej jak jest w poczekalni Anamisu, to weź ją wrzuć.
Nie ma.
Cześć! To ja.
Nie wiem.
Twój telefon.
Zdejmujcie za chwilę ją.
Już to jest piękne.
To ja zdejmę już. I możemy skończyć gena.
Idzie chyba w waszą stronę, mi się wydaje.
Bardzo, bardzo.
Ta, ta, idzie, idzie w
Ten gen zrobili.
To, to nie może mieć barby.
waszą stronę.
Skoro ma oślepienie,
Bardzo.
Tam jesteście, okej.
Nie.
tanatofobię i ruinę.
Chyba znalazłem Wapsona.
I jeszcze Slopiego Butchera.
No to nie, nie poszedł w waszą stronę.
Tak.
Już tylko oglądał.
Wyglądał jakby szedł, ale dobra.
No jest tutaj.
Cześć, Wapson.
No to nie jest ten, to nie jest okno. No to.
Masz gibkość.
Cześć. O kurde, co to było?
Ale chyba przez hacza będzie trzeba.
Dead Hard? Chyba tak.
Ja spróbuję zdjąć teraz.
Ale przy, jeszcze nic nie jest nie stracone w sumie.
Gdzie on jest?
No się z nim ganiam.
Tylko jest problem, bo ty no, już giniesz praktycznie.
It is me.
Ja?
Nie, akulart.
Hyc, paleta. Więc to zniszczę.
No nie da się go oślepić, nie ma szans.
To tutaj. I łapiecie tu. <laughs>
Coś czuję, że przegracie.
Co jest?
Nie.
Myślałeś, że na okno mnie zbejtujesz?
Nie ma szans, żeby ganiał.
Proszę cię, Wapson, więcej wiary w twojego kolegę.
Dobrze, że nie wziął Franklina przynajmniej.
No.
I wiś.
Co ty? Koks byłby.
Znaczy tego perka.
Poszedł w waszą stronę.
A.
Ludzi, przecież ja was widzę.
A Namisu pewnie mówiąca...
Cześć.
Raz.
No weź, mogę się tą hitnąć.
No dawaj.
Weź hita.
No jeszcze teraz akulart mnie zdejmować mogę.
Więc.
Co ty zrobisz?
Co ty robisz, Akulart?
A co ja mam zrobić? Nie mogę zrzucić palety.
No ale powiem wam szczerze, dobrze wam poszło. Co nie, Anamisu? Bardzo dobrze wam poszło.
Nie.
Jak tam moje haczki? Haczki, haczki, haczki.
No proste, no odwaliliśmy i tyle, no.
Klejam was do paczki.
I co mam powiedzieć?
I akurat, który tutaj sobie leży. Patrzcie, nawet leżących mogę, kurde, tam sprawdzić.
Sprawdź, czy cię weźmie do pchacza.
Pa, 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 pa.
No nie będzie, musisz sobie zbesrać.
Wow, wow.
Ano.
Aha, to jest Myers na lusterku, kurde.
Co ty, trzy sacrifices naraz wleciały.
Pięknie zrobieni.